Kochani, kochani, Faustyna Fugińska wypuszczała piosenkę, znana jako Fausti w internecie z projektu Gen Z. Ostatnio bawi się w muzykę i powiem Wam, że to jej zabawa w muzykę, ta jej zabawa w muzykę zaczyna iść w niezbyt dobrą stronę, powiem Wam, bo jeśli jeszcze Papa i Sticky Rice było w miarę do przesłuchania, chociaż tekst też nie był jakiś wybitny, ale to jeszcze muzycznie dało się słuchać, to piosenka, którą teraz wypuszcza i która leci na TikToku, tak się absolutnie nie zapowiada. W ogóle porozmawiajmy o dramie, znaczy dramie, o jakby negatywnych komentarzach, które, którzy ludzie wypuszczają pod w ogóle tym dźwiękiem. No bo ludzie piszą i ja się w stu procentach zgadzam z tym, że tam jest w ogóle przekleństwo w tej piosence i że to przekleństwo w ogóle jest od czapy napisane, w ogóle nie wiadomo, kto to tam wsadził i nie brzmi to dobrze. Ja się z tym, z tym w stu procentach zgadzam, bo ja rozumiem i pewnie chodzi o to, że Fausti chce zmienić swój content na content dla osób o troszkę większym wieku, no ale ewidentnie robi to nieudolnie, no bo ta piosenka raczej nikt o starszej, myślę, że nikt, kto jest taki no trochę starszy, gdzieś tam nastolatki, osoby pełnoletnie, gdzieś tam osiemnaście dziewiętnaście lat, no nikt tego nie będzie słuchał, no z całym szacunkiem, ale nie. I to jest takie trochę już robienie czegoś na siłę. Nie wiem, no nie siedzi mi to w ogóle, w ogóle ta piosenka mi nie siedzi. Jest w duecie z Dziarmą, y, polską raperką, ale no nie chwytam. No w ogóle muzyka influencerów to jest w ogóle oddzielny, oddzielna sfera, o której możemy pogadać w oddzielnym filmie. No ale Fausti nie robi dobrej roboty w muzyce na razie. No i mam nadzieję, że jednak się poprawi i że w końcu usłyszymy od niej jakiś taki naprawdę dobry numer. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o jej muzyce i słyszymy się już niedługo.